Cześć, tu Justyna Kowalewska. Witam Was serdecznie podczas wieczornego spaceru po przepięknej Puszczy Zielonka. Pomimo pochmurnej pogody, dzisiaj mamy piętnastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, ale i tak zawsze w lesie jest pięknie. I dlatego zapraszam Was już dzisiaj do projektu Wyciągnij ludzi z miasta, czyli Weekend z ciszą i rozwojem. Od marca do października co miesiąc będę Was zapraszać, motywować, zachęcać do wyjazdu ze mną, sobota, niedziela i do spotkania ze sobą i z własnym rozwojem. Własny rozwój polega na tym, że by zobaczyć gdzie, w którym miejscu ja jestem, wyznaczyć sobie cel, do którego chcę dojść. I przyjrzymy się na każdym spotkaniu, będzie to proces, co mi przeszkadza, żeby dojść albo iść w wybranym przeze mnie kierunku, jakie moje ograniczające przekonania, jakie niewłaściwe nawyki, jaka motywacja albo brak motywacji. Temu wszystkiemu się przyjrzymy podczas naszych wyjazdów. I serdecznie Was zapraszam. Za każdym razem będzie niespodzianka. Od marca do października raz w miesiącu Wyciągnij ludzi z miasta, czyli weekend z ciszą i rozwojem. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.